Berek przyjaciel. Berek rozpoczyna zabawę na środku boiska. Gdy kogoś złapie, następuje zmiana goniącego. Można uchronić się przed złapaniem, podając rękę innej osobie, czyli znajdując przyjaciela. Taka para głośno odlicza trzy sekundy i uczniowie muszą się rozdzielić. Zwracamy uwagę, żeby berek nie czekał specjalnie przy takiej parze, tylko gonił inne dzieci. Możemy również wprowadzić zasadę, że dwie te same osoby nie mogą dwa razy z rzędu utworzyć pary. Unikniemy wtedy notorycznego podawania sobie rąk bez uciekania przed berkiem.